Z Ewangelii według świętego Mateusza. Zaraz po chrzcie wyszedł Jezus z wody. I oto otwarły mu się niebiosa i zobaczył Ducha Bożego, jakby gołębicę zstępującego na niego. I nagle z tych niebios głos zaczął mówić: To jest mój Syn umiłowany, w nim złożyłem swoje postanowienia. Wybrałem fragment Ewangelii z dzisiejszej liturgii niedzielnej, dlatego że chciałbym z wami podzielić się pewną myślą. Kilka dni temu, dosyć niedawno, podczas mojej modlitwy osobistej miałem takie doświadczenie, że malował się w mojej wyobraźni obraz Jezusa, który siedzi koło mnie i mówi: myślę o Tobie jak najlepiej. Myślę o Tobie jak najlepiej. Tego samego dnia wcześniej miałem taką trudną rozmowę duchową z pewną osobą, która zasugerowała mi, abym spojrzał oczami Jezusa na siebie. Stanął niejako obok i obiektywnie spojrzał na to, co dzieje się w moim życiu. Abym nie sugerował się tym, co ja myślę o sobie, albo co inni myślą o mnie, ale patrzył oczami Jezusa. Nie wiedziałem, jak tego dokonać. Mam doświadczenie rozmowy z Panem Bogiem na modlitwie i doświadczenie Pana Boga, natomiast nie wiedziałem, czy mi się to uda. I tego samego dnia przeczytałem opowiadanie, duchowe opowiadanie o tym, jak z Panem Bogiem rzeczywiście życie można przeżyć prościej, bezpieczniej i łatwiej. I po przeczytaniu tego opowiadania właśnie miałem taki obraz na modlitwie. Jezusa, który zwraca się do mnie i mówi: myślę o Tobie jak najlepiej. Nie wiem, w jakim stanie ducha jesteś w tej chwili. I nie wiem, czy możesz powiedzieć o sobie, że tak, Bóg o mnie myśli jak najlepiej. Że jestem umiłowaną córką czy umiłowanym synem Boga żywego. Córką króla czy synem króla. Ale dzisiejsza Ewangelia i dzisiejsza liturgia, dzisiejsze święto Chrztu Pańskiego wzywa nas do takiego spojrzenia na siebie. Oczami Boga, który wszystkich widzi jako swoje dzieci. Niezależnie od tego, w jakim stanie ducha jesteś, jak grzeszysz, jak upadasz, Bóg kocha ciebie dzisiaj. I to jest pierwsza dobra nowina, którą jako chrześcijanie powinniśmy się dzielić. Dlatego, że wojny, niepokój i trudności na tym świecie powodują w nas utratę świadomości albo zapomnienie o tym, że Bóg nas rzeczywiście kocha miłością bezwarunkową i taką szczególną.
Pomódl się dzisiaj razem ze mną o takie doświadczenie miłości, abyś mógł powiedzieć o sobie, że Bóg kocha mnie. Jestem umiłowanym synem czy umiłowaną córką. I to nie jest tak, że Bóg Ojciec mówi tak o swoim synu tylko, że On mówi tylko o nim tak. Bóg mówi o każdym z nas w ten sam sposób, dlatego że na mocy misji Jezusa, męki, śmierci, zmartwychwstania jesteśmy wszyscy wszczepieni w to jedno życie. Jesteśmy członkami ciała Chrystusa, a On jest Jego głową. Panie Jezu, który dajesz nam przykład uniżenia i pokory, zstępując z wody Jordanu, dziękuję Ci za Twoją posługę, dziękuję Ci za Twoją misję i za Twoją działalność, którą rozpocząłeś właśnie tym obmyciem w wodach chrztu, w wodach Jordanu. Zapraszam Cię dzisiaj do mojego życia i pomóż mi odkryć, jak Bóg Ojciec, jak Ty, jak Duch Święty mnie postrzegacie. Jakim jestem w Waszych oczach. Pomóż mi odrzucić złe myślenie o sobie i myślenie innych i szukanie takiej akceptacji u innych. Ale pomóż mi zrozumieć, że Ty mnie akceptujesz takim, jakim jestem i wzywasz mnie coraz głębiej do zjednoczenia z Tobą. Amen. Dzięki Wam za to dzisiejsze rozważanie. Przemódlcie i rozważcie dzisiejsze teksty liturgiczne. Zapraszam Was do kolejnych odcinków. Zostawiam Was cytatem jak zwykle i pamiętajcie właśnie to, co dzisiaj sobie przypomnieliśmy. Bóg kocha Ciebie dzisiaj. Jezus już Cię zbawił. Amen. Do zobaczenia.